Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, jestem Arizona i to jest kolejny odcinek z Sons of the Foresta. E, tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się poszukiwaniem e, lepszej broni, bo tą bronią jest strasznie trudno się bronić przed kanibalami i to jeszcze jak mają taki dobrze rozwinięty system walki, można powiedzieć, że trochę ich uderzę, ale oni automatycznie mi się odwiną i znowu dostanę hita, który mnie zabije. Więc dzisiaj się wybierzemy nie do jaskini, nie po żadną pałkę, tylko idziemy sobie po pistolet, który jest na wodzie, tylko nie wiem konkretnie gdzie, ale chyba gdzieś w tamtą stronę. Tak, tam konkretnie jest. I tam się będziemy wybierać, bo jest to bardzo problematyczne, że nie mogę sobie nic budować. Tak jak widzicie, tutaj nie dokończyłem jeszcze. Ale dokończę między odcinkami. Um, ty zbierasz patyki. Dobra. Nie dokończyłem, bo ciągle przychodzili do mnie ci nowi i nowi i nowi. I nie miałem jak po prostu zacząć tego zbierać, więc yy, trochę mięsa mam. Wodę będę pił, bo nie mam tak czy siak garnka, którym by mi umożliwił parzenie, gotowanie wody. Mam kilka jagódek, więc powinienem to przeżyć, a więc wyruszamy na przygodę. Mam nadzieję, że nie zginę po drodze, bo już, bo już kilka razy zginąłem. A najpierw zapisać grę trzeba, bo znowu stracę zapis i będzie potem problem. Szybkie zapisanie gry? Tak. I możemy wyruszać. Ja bym się jeszcze tylko napił. To w ogóle trucizna, choroba nic tam nie robi, jak nie mamy pełnego paska zdrowia. Nie wiem po co w ogóle... Nie wiem, nie wiem co to robi tak właściwie. Nie zadaje nam teraz H P, że odejmuje, tylko po prostu... Po prostu sobie jest i, i tyle. Tutaj widzę Meleksa w pobliżu, więc może byśmy sobie go wzięli, byśmy szybciej tam dotarli. To byłoby niegłupie, tylko jak tu zejść po tej górze, to będzie dopiero problem.
Fajnie było mieć tyrolkę, aby móc łatwo schodzić. Ale tędy myślę, że zejdę bez żadnych obrażeń. I się udało. Tutaj jest jeszcze jedna góra, ale tutaj jest Melex bardzo blisko. Czy mi się uda tędy zejść? Tabletek żadnych nie mam, więc nie mam jak sobie odnowić H P, ale się udało bez żadnych problemów. Więc będziemy iść dalej. I widzę Meleksa i to nie jednego. I tutaj by się przydała chyba nam łopata. Tak, łopata będzie się, będzie nam potrzebna tutaj. A to, to są akumulatory do wózka golfowego. Dobra. O tym to ja nie wiedziałem, że to jest w grze. Kolejny. O, mamy trochę żywicy do drukarki i kolejny akumulator. Tutaj jest koparka w ogóle. Nie można by? Nie. Coś tu jeszcze ciekawego znajdziemy. Oprócz patyków i kamieni. Chyba nie, więc... Wsio... Okej. Stój, stój! Wsiądziemy do Meleksa i będziemy jechać. Ym. W którą stronę? Chyba w, w tam. W tamtą stronę. Kamienie, drzewa trzeba je omijać. Omijać. Omijać, powiedziałem. A nie w nie wpadać. To chyba szyb... W taki sposób powinniśmy bardzo szybko dotrzeć do celu naszej podróży. A bardziej łatwo będzie wejść na tą, na ten ponton, można by tak powiedzieć, niż z niego zejść. Tu są obozy, ja je omiję. Ominę je, bo nie mam zamiaru się wdawać w walkę. Jak nie mam nic do obrony.
Tu jest helikopter. Tutaj moglibyśmy zejść, wysiąść. Spaliło ich o tak? Czy tutaj po prostu tak długo to ten helikopter jest? Chyba trochę taśmy. Taśma się przyda na pewno. Zegarek i bateria, ale baterię mam full. Kostka C cztery. Jak C cztery? Można wybudować bombę przylepną, kamienna strzała wybuchowa, strzała wydrukowana, ok. Strzała włókna węglowego, dobra. Ale nie mam ani pieniędzy, ani płytek, dobra. Tego się w ogóle nie opłaca, a więc ja sobie szybko wsiądę już do Meleksa, aby nie wdawać się w niepotrzebną walkę. Trzeba by naokoło tu zajechać. Tędy drogą się fajnie jedzie. Mam nadzieję, że Kelvin nie będzie za mną podążał, podążał, jak tylko skończy swoje zadanie, które mu powierzyłem. A to już wysiądziemy i pojedziemy na piechotę. Bo tam już w oddali widzimy nasz cel. Cel, po który przyszliśmy. I pojedziemy po pistolet. Będę trochę zaskoczony, jak tam już nie będzie pistoletu, a będzie gdzie indziej. Ale coś i tak tam musi być, więc na marne tam raczej nie pójdziemy. Fajnie było w ogóle jeszcze żółwia tutaj dostać, więc pewnie poczekam jeszcze chwilę, aż przyjdą się zrespią żółwie, abym mógł sobie wziąć z nich skorupę. Ja w tym czasie sobie coś zjem. Tu mam bardzo dużo energii, a bardziej staminy. Jest tu wiele ptaków jeszcze. Ale żółwi jak na razie nie widzę, ale najpierw sobie pójdę po pistolet, a potem dopiero pójdę i pójdę, będę zbierał te skorupy. Coś tam w oddali jest, ale myślę, że to nie jest ważne jak na razie. Tu bardzo blisko jest obóz. To moglibyśmy za chwilę przetestować ten pistolet, jak go dostanę. Jak przeżyję. Ja bym tu zapisał grę szybko. Bo wiadomo, że kto tutaj jest, rekin. I będzie problematyczne wyjść z tego pontonu. Trzeba będzie bardzo dobry timing wziąć.
Ale myślę, że nam się bez problemu uda tam dotrzeć. Mam nadzieję. Rekin dzisiaj będzie miłym kolegą. I nie będzie mi przeszkadzał, albo nie będzie po prostu mi ingerował w moją, w moją zabawę. Ej no, wypływaj na morze. Wypływaj na ląd, stary, co ty robisz? Myślałem, że się zbagowałem i nie... I gra nie wie, że jest pode... jestem w wodzie. Jak tu wejść? Tędy wejść. Więc spinamy się. I moim oczom ukaże się pistolet. Czy to pistolet? Tak, to pistolet. I jest kolejny członek grupy drużyny B. Więc mamy pistolet, który się nam bardzo przyda do obrony własnej. A poza tym to są flary, jedzenie i... I to tyle. Rekina nie widzę. Ale na razie wezmę mały kamyczek. Może to tak działa. Wrzucę do wody. Jeszcze jak rzucę tam trochę. Może to tak działa. I polecę na ląd. Po prostu tak o. Nie widziałem rekina. Mam nadzieję, że go nie ma. Próbuję szczęścia. Myślę, że jak do tej pory jeszcze mnie nie zaatakował, to myślę, że go nie ma. A więc misja chyba udana. Tak, jak go teraz już nie ma, to, to nie będzie go w ogóle już. Udało nam się na szczęście. I mamy bardzo ważny przedmiot teraz. Do obrony własnej lub y, podarowaniu komuś, żeby nas bronił.
Więc szybko się prześpię, zapiszę grę i będziemy w domu. Mam nadzieję, że mnie nie wybudzą kanibale. Tak jest. Nie wybudzili mnie, zapisamy, zapisuję grę. Czas coś zjeść, żeby się nie zepsuło, bo szkoda by było marnować. Można się napić stąd? Nie można się napić. I zobaczmy. Pistolet. Pistolet powinien być tu. Ile ja mam do niego animacji? Do karabinu. Amunicji chyba w ogóle nie mam do niego. Ale weźmiemy go sobie pod trójeczkę. I testować go nie będziemy, bo nie mam naboi za dużo, z czego widziałem, ale możemy pójść do wioski i go poszukać. Tylko e, Kelvin, co ty tu robisz? Helikopter do nas leci. Ale co to za helikopter? Nie mogę celować w niego? Nie, nie mam naboi w ogóle. Co to za helikopter jest? I znowu odleciał. Dobra, a więc ja czekam, bym sobie poczekał tutaj na żółwie. Nie wiem, gdzie one są. Nie wiem, gdzie się respią. Ale mam nadzieję, że niedługo się tutaj pojawią. O, ostrygi w ogóle. Nie wiedziałem o tym, że można tutaj zbierać. A więc one dostarczają chyba wody, z czego pamiętam. Więc to jest w ogóle fajnie. Tak, wody dostarczają. Mógłbym sobie tego nazbierać troszeczkę. Teraz się napić, potem i pozbierać. Ale leków dalej nie mam, więc nie mam jak się wyleczyć. Nie mam nic praktycznie znowu. Dalej nie mam paneli, nie mam nic. Więc chyba polecę, znowu wrócę do bazy. Ale najpierw bym pozbierał kilka rzeczy z obozów, jak już mam czym się bronić.
A na razie bym na żółwie poczekał, żeby móc deszczówkę zbierać, ale nie widzę, żeby się pojawiały i nie wiem, czy by się w ogóle, czy się chcą w ogóle pojawić. Ale tyle tych ostrych tutaj, że i oci. Mogę jeszcze jedno podnieść i więcej nie mogę. Więc dosyta się napijemy. Ostatnia ostryga. Chyba. I H P teraz nam się odnawia. No tak, zapomniałem o tym. Że H P się odnawia, jak się ma fulla wszystkiego. Albo po prostu jak się ma wystarczającą ilość picia i jedzenia. Słuchaj, gdzie ja ten obóz widziałem? Obóz jest tam, gdzie dym. Więc pójdziemy do tego obozu. Przetestujemy pistolet. Myślę, że będzie miał ta wioska kilka przydatnych rzeczy, na przykład jak taśmy. Może kilka naboi będzie miała, ale to polemizowałbym z tym. Więc na razie po prostu udamy i zobaczymy, co tam mogę znaleźć. Jak zobaczę jakiegoś większego mutanta czy coś, to nie będę się wdawał w walkę, tylko się spróbuję go może wybejtować i pozbierać tam kilka rzeczy. Więc na razie podejdźmy. Tutaj widzę, jest dwóch poszło. Dwóch ucieka. Trzeciego nie trafiłem. Trzeci poszedł. Jest energy drink. Dobra, mam nadzieję, mam na razie spokój, mi się wydaje. Więc pozbieram tu kilka rzeczy. Gościa aż skrzyp. Okej. Okay. Kolega się popsuł, najwidoczniej. <laughs> Chce przejść przez ścianę, przez którą nie może. Ale tutaj nie ma nic. Co to jest? To są torebki? Torebki. Nie wiem, czy tu jest coś przydatnego, bo nic nie widzę, więc chyba się nawet nie opłacało tutaj wchodzić, a za chwilę będę miał pewnie... Tu w ogóle lina. Zobaczmy, co tu jest. Aha, nic nie jest. Plandeki zrobione ze skóry. To jest ciekawe. Ale mogliśmy to po prostu zniszczyć.
O, tu kości wypadają, tu kości sobie przygarnę. Zawsze się przydadzą, tylko jak bez taśmy to tak trochę słabo mieć kości, jak nie można z nich nic zrobić. Więc tu trochę porozwalamy. Mógłbym wziąć może kilka rzeczy, może rękę, może nogę. Może dałoby się potem to przepalić. Więc ja bym mógł chętnie to wziąć. I co, wezmę jeszcze głowę. Jak mi dasz? Gościu dosłownie stracił głowę dla mnie. Ja jestem... Mam dla niego szacunek, że to dla mnie zrobił. Więc czy ty też dla mnie oddasz głowę? Bardziej stracisz. Ale więcej głowy nie mogę podnieść. Tego też nie mogę więcej podnieść, więc nie będziemy tutaj więcej spędzać czasu. Ale myślę, że się tu nie opłacało przychodzić. Nie opłacało się. Tylko po fizzy drinka. Fizzy. Dobra, zostałem. Masz opakiwać. Więc ja będę już się zbierał do domu, a ten Kelvin w ogóle przyszedł na wys... na wybrzeże tylko po to, aby pozbierać troszeczkę, troszeczkę patyków, bo chyba mu tam zabrakło. I się wrócić z powrotem. To jest... Nie podchodź, to ci nic nie zrobię po prostu. No. Mądra decyzja. Fajnie by było gdzieś znaleźć jakiś przedmiot, nie przedmiot, tylko znacznik albo jakieś obozowisko. Króliki w ogóle. Obozowisko yy, normalnych ludzi, którzy by posiadali troszeczkę amunicji do mojego pistoletu. I myślę, że będziemy już wracać prosto do domu. Nie będę już o niej zahaczał. Do jaskini nie będę szedł. Tym się może zajmiemy w następnym odcinku. A więc mamy tu jeszcze jedno obozowisko. Uuu, tego chciałem. Co to było? A, fizzy drink, okej. Przez przypadek go wziąłem. Napój. O! Będą płytki na bomby. Są kolejne grzyby. Tu jest motorówka, a to? A z tego chyba wolę nie pić wody. Jest nasz garnek, czyli już mamy dwie najważniejsze rzeczy. Mamy pistolet, przez który możemy się bronić. I mamy garnek. I mamy jeszcze amunicję. No, to jest fenomenalny obóz moim zdaniem. Tutaj zapiszę sobie grę.
Więc mógłbym sobie teraz przeładować pistolet. Jak tak mogę. Jeszcze amunicja do shotguna. O dziwo. Z tego wolę nie pić, tak jak mówiłem. I tu chyba już więcej nie znajdę. To wybuchnie? No wolę chyba nie próbować. Monet też w ogóle nie ma tutaj za dużo. Po prostu nie umiem ich znaleźć, więc będziemy dalej się kierować. Będziemy się dalej kierować do domu, tak. Jelenie, fajnie było zdobyć ich skórę. Weźmiemy sobie trochę muchomorków, a tego nie mogę wziąć. Nie, to tylko mogę wyciąć. Nie będę się tym zajmował, muszę sobie zrobić łuk i jeszcze muszę strzały zacząć robić. Yy, tutaj jest znacznik, ale w tym znaczniku byłem, tak. Tak, w ogóle w inną stronę idę. Więc kieruję się teraz na północny wschód, aby dojść do bazy. I tutaj widzę dużo jeleni. Jeleni. Dawaj go, dawaj! Dawaj, dawaj, coś, weź zmień, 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 zmień. Dostał? Dostał! Tak jest. Godziny w C S i w Valorancie nie poszły na marne. Więc mamy teraz dużo, dużo mięsa, mamy jelenia i mamy skórę jelenia. Więc fajnie. Dalej się będę... <laughs> Kelvin jeszcze tam nie doszedł. Albo naokoło. Ojejku, to jest ta strona. Będę musiał przez górę to przejść. Możemy zrobić schody tak z góry na dół, żeby można sobie na spokojnie przechodzić. To by była fajna opcja. To jest jeden zamysł. Ale co więcej, to jest strzałoliść. Kolejny strzałoliść. Kolejny strzałoliść. Wierzbówki, okej. O, czyli mamy tutaj spawn tych dwóch roślin. Nie pamiętam, w The Forestie był jeden taki bardzo O P do zamieszkania miejsce. Jedno O P do zamieszkania miejsce było, gdzie było dużo aloesu, a obok było dużo nagietków i jeżówek, z czego pamiętam. To chyba były jeżówki.
Bo tam strasznie dużo było. W jednym miejscu dziewięć aloes mogłeś sobie to napełnić. I nagietków troszeczkę, nie wiem, przeszedłeś trzydzieści sekund dalej to było. Więc to było super. A ja się kieruję w stronę obozu, więc już wyciągnę pistolet najlepiej. Ja mam amunicji? Nie mam amunicji. Więc nie będę przeładowywał, ale myślę, że trochę się poskradam. Nie został, abym ja mógł ich zaskoczyć, a nie oni mnie. To myślę, że będzie <clears throat> najlepszą opcją z dostępnych. A ten obóz jest troszeczkę dalej. On jest na widoku, ale kto to jest ten duży? Nie. Dobrze, dobrze. Więc powoli przejdziemy. Myślę, że wbiję do wioski i po prostu splądruję ją zamiast, zanim ktoś się zorientuje. Ale tu jest ich trzech. Nie mam granatu ani bomby, żeby ich wysadzić. Że się trochę przesunę. I zobaczę, czy przypadkiem monet nie mam. Więc C cztery mam monety? Nie mam pięciu monet. To jest dobra. Więc nie mam. Mieszanka ener- energiczna. Mieszanka lecznicza, mieszanka energetyczna plus, ok. Z tego nic nie mogę zrobić, tylko zjeść. To też mogę tylko zjeść. To też nic. Tu jest skóra. Zbroja skórzana, dobra. Więc zbroi skórzanej raczej nie będę robił, bo się nie opłaca. E, nie chciałem tego jeść. Teraz H P będę miał mniej. No nieważne, przypadek. Już tego nie zmienię, ale oni już idą gdzieś, więc ja będę się obsuwał w tamtą stronę. Mógłbym trzech zabić, pewnie reszta ucieknie. Tylko musiałbym jak najmniej amunicji zmarnować. I przydałby mi się tłumik. Okej, dwóch padło. Okej, szybko zobaczę, co tu jest. Baterie. Baterie nie są mi potrzebne. Amunicji trochę. Amunicja się zawsze przyda, a ja ciebie już... Okej, dobra. To się zesrałem, trochę mi zlagowało. Ale tylko laścik został, więc... O nie, jeszcze ten gruby.
Dobra, myślałem, że nim we mnie rzucisz, ale jak nie chcesz rzucać nim, to ja tobą rzucę potem. Mam pięć monet. Myślę, że go ogłuszy, jak mu strzelę głowę. Ogłuszy go, dobra. Szybko zbieramy rzeczy, które mi są potrzebne. Ale tu już nie ma czasu. Musiałbym przejść jeszcze do tych paczek. Rozdziało się chyba tutaj wszystko już wziąłem, co chciałem, więc cześć, widzimy się potem. Mam nadzieję, że ci kiedyś znajdę i ci spiorę dupsko. Ale to raczej wolałbym teraz, nie? Teraz jakbym mógł przeładować broń. Nie mam do tego amunicji. Dobra, jak nie mam, to nie mam. Może to było po prostu baterie, więc sprawdzę po prostu. Aha, to są do paralizatora. Paralizatora? Paralizatora, dobra. Więc myślę, że już na spokojnie sobie wrócę do bazy, ale nie będę już was tym zanudzał. Więc yy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że był ciekawy. Było trochę. Poszliśmy po broń, znaleźliśmy garnek, co najważniejsze, żebym mógł świeżą wodę pić. Więc dziękuję wam bardzo, mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się w następnym. Cześć!